Nadal Hiszpania i okolice Burgos, dziś piękne, odpoczynkowe miejsce, w sam raz dla relaksu po intensywnym dniu wypełnionym nagrywaniem. Dolmen El Pendon, megalit. Jakieś tablice, można poczytać co i jak. Hmm, obstawiam, że poprzewracane nie przez wandali, tylko przez wiatr. Tak czy siak poradzimy sobie. A to nasz obiad koło dolmenu, koło grobowca z neolitu. Przodkowie chyba nie powinni mieć pretensji, bo wydaje się, że oni znają takie zwyczaje.
W każdym razie od sześciu tysięcy lat tutaj zamieszkują. Sądzę, że nie jeden obiad na ich cześć się tutaj, nie jedna, znaczy nie jeden posiłek został spożyty i nie jedna libacja odprawiona.
Tak.
Znowu bez dwuznaczności. Libacja to libacja, nie pijaństwo na umór. Okoliczności przyrody fenomenalne, no po prostu grobowiec z widokiem, no coś pięknego. A oto proszę, chwila siesty z megalitem w tle. No dobrze, no ponieważ już o megalicie to li-, libację drobną.
A właśnie. A w ogóle to cześć.
To prawda. Nie tylko z megalitem warto się przywitać.
No to się przywitaj.
Znaczy z przątkami.
Też.
<laughs> Z przątkami. Ola!
A tak naprawdę trzymajcie się, witajcie.
O. Trzeba być uprzejmym dla przodków, a nie tak chlać i
Właśnie. I się nie podzielić.
bez, dopeł- bez dopełnienia, no może nawet nie podzielić, bez dopełnienia grzeczności.
A poza tym, no, przodek przyzwyczajony, no, tysiące lat.
Mhm.
Libacje mu
A tu nagle takie yy, gbury.
jakieś gbury przyjechały nie wiadomo skąd i nie wiedzą, jak się zachować, no.
Nie, i nie wiedzą, no właśnie.
Atrament wypije, kałamarz stłucze, no po prostu coś, coś strasznego.
No.
No więc tak. W tym momencie w tle megalit.
No.
Przodkowie uhonorowani, kawa dopita. No i chodźmy się przejść
I obejrzeć ten megalit.
i, i obejrzeć. I, po, i, opowie. I Justyna coś o nim opowie.
Razem w pewien sposób opowiemy.
<laughs> No tak, ja, ja się łapię za kamerę. No to chodźmy. W drogę.
Puść w drogę. Oj. Tak siesta to.
Tak, tak działa siesta.
Dolmen El Pendon działał od mniej więcej sześciu tysięcy lat temu do jakichś czterech i pół tysiąca lat temu, żeby już być w porządku z oficjalnymi nazwami, <laughs> no to działał od neolitu do chalkolitu. Megalit, kolejny megalit, grobowiec. To, co jest w oddali, to jest komora grobowa. Była okrągła, a prowadził do niej dosyć długi korytarz. Chyba jesteśmy gdzieś na końcu tego korytarza. Korytarz. Okrągła komora grobowa. No gdzieś tu sądzę, jestem gdzieś na jej brzegu. <laughs> Długi czas działania. To też tradycja całkiem sensowna. Pochowano tu wielu ludzi, ale w tym znaczeniu wielu. Były ułożone pod ścianami czaszki, gdzieś tam z drugiej strony zgrupowane kości i ludzie coś tu robili, prowadzili jakieś działania. No właśnie, <laughs> jedli, coś tam wylewali na, na, na rzecz przodków. W tym dolmenie poza kośćmi znaleziono również kilka narzędzi i jakieś ozdoby, co by wskazywało na dary grobowe, no i tak jak mówię, na jakąś tam, jakąś tam działalność.
Tutaj są jakieś wykopaliska, wydaje się, że całkiem, całkiem świeże. Tu jest jedno, a tam, tam jest drugie. I hmm, moim zdaniem one po prostu odkrywają kamienny bruk, to nazwę. Czy to nie jest bruk w naszym współczesnym znaczeniu. O, to są po prostu kamienie, ale częściowo intencjonalnie ułożone, tworząc otoczenie tego dolmenu. Też całe to jest świeże. No, można by ja powiedzieć, że z tego roku, ale no chyba nie, wykopalisko musiało być w zeszłym roku robione. Bo tutaj wydaje się, że są w czerwcu, lipcu. Tu też jest bruk i świeżo jest to też tak trochę odsłonięte. Ja bym sugerowała, że to jest tylko odkrywka, ale tak w ogóle to jest dosyć duży teren, był po prostu kamienny. Natomiast dolmen, on był przykryty jako całość ziemią.
Mhm.
No i teraz ponowne zastanawianie się, no bo tam, czy to nie było przykryte tak, że leżało to na, na, na zmarłych, bo można było do środka wejść, czego są ślady jakiejś tam wtórnej działalności, więc znowu moje pytanie o ponownie, dlaczego w epoce brązu, w której też się, neolit, epoka brązu powstały megality, dlaczego to się nazywa dolmen i megalit, a na Krecie, co jest podobne według mnie laika, nazywa się po prostu tholos.
Mhm.
Podobne jest w tym znaczeniu, że jedno i drugie jest na planie koła z korytarzem, z kopulastym zadaszeniem. Na Krecie tolosy też były przysypane ziemią. Tak jak tutaj. No to, to, to nie wiem.
No dobrze, w każdym razie konstrukcja się kojarzy. Te są chyba trochę starsze.
Te są starsze z neolitu, tylko że...
Tak, bo
A tamto z epoki brązu może dlatego.
no może dlatego, że po prostu to do innej kultury przynależały i być może jakieś tam, e, znaczy no być może więcej wiemy o ich funkcjach na, na Krecie, prawda?
Mhm.
No bo to bliżej nas.
Tak i no, nie wiem, grzebano ludzi, też y, jakieś były uczty. Tutaj też są pozostałości jakichś tam rytuałów.
Znaczy nie, no kwestia uczty, uczty, uczty przy pogrzebach są tak naturalne, to mo- może, może na nas to robi wrażenie, ale oczywiście.
Y, no tak, no do tej pory są uczty przy pogrzebach, ale nadal są uczty przy pogrzebach stypa, tylko no nie są, nie są przy miejscu pochówku teraz. Tyle to się zmieniło.
Dobrze, pokażmy generalnie lokalizację, znaczy urodę tejże.
Tak. Nawet za nas w tej chwili wyda- widać, jak tu jest po prostu pięknie.
No tak.
Jest, dolmen jest na wzgórzu, jakby przysypany ziemią jeszcze bardziej go było widać. I na pewno było go widać również, no,
Można mówić, że jest to dolmen z widokiem.
<laughs> tak.
Proszę bardzo.
Z widokiem na dolmen i z, i z widokiem z dolmenu.
Tak.
No, Pięknie. Łąka, przepiórki, świerszcze.
No w każdym razie miejsce.
I jeszcze te niebieskie kwiatki wokół.
Tak.
Także no, przepiękne miejsce. Rozejrzyjmy się po nim.
Chciałem tylko powiedzieć, że warto takich miejsc często szukać, bo tego rodzaju zabytki bardzo często właśnie są w fantastycznych okolicznościach przyrody.
Tak, tak.
I to nie tylko tutaj, tylko w ogóle w Polsce, w Europie, pewnie na świecie.
W ogóle. Tak. Mhm.
Prawda? Że to... No dobrze, no, mapę archeologiczną miejsca, do którego się jedzie, zawsze warto mieć, bo nawet jeżeli człowiek nie jest wkręcony w daną epokę, to może naprawdę spędzić fantastycznie dzień w kapitalnych okolicznościach przyrody.
Mhm. Przyrody.
Dobrze, rozejrzyjmy się po miejscu, tak jak mówiłaś.
W dwa tysiące szesnastym roku były prowadzone tutaj dosyć obszerne wykopaliska i wyniki są naprawdę ciekawe. Dolmen jako grobowiec działał sześć tysięcy lat temu przez całe tysiąclecie, zgodnie ze zwyczajem swojej epoki, czyli przynoszono do niego zmarłych, to znaczy nie jest to miejsce pochówku jednej osobie, tylko przynoszono kolejnych zmarłych. No, trudno powiedzieć, co dalej, no przecież by się, <laughs> mówiąc wprost i brutalnie, wszyscy tam nie zmieścili. W każdym razie z końcowego okresu działania dolmenu, te sześć tysięcy lat temu, badacze odkryli właśnie w tym dwa tysiące szesnastym roku pozostałości po stu pochówkach. Zwracały uwagę zwłaszcza czaszki ułożone z jednej strony ładnie i również uporządkowane miednice. W czasie, o którym mówię, średnica dolmenu, kopiec ziemno-kamienny, miał średnicę dwadzieścia pięć metrów. Pod koniec szóstego tysiąclecia, sześć tysięcy lat temu, <laughs> cztery tysiące przed Chrystusem, zmieniła się funkcja dolmenu, a mianowicie w czasie jakiegoś rytuału, którego pozostałości badacze odnajdują, zniknęły, zostały zabudowane wszystkie przejścia i grobowiec, no, został zamknięty, przestał funkcjonować już, no właśnie jako grobowiec, a jego konstrukcja została zredukowana do stosu kamieni o średnicy kilku metrów. Tym niemniej nie został on zniszczony. On został jako jakieś szczególne miejsce dla społeczności, może centrum ceremonialne, miejsce zgromadzeń. No w każdym razie miał jakąś wartość kulturową. No i wygląda na to, że miał tą wartość kulturową, górując nad okolicą przez dobre kilkaset lat. W każdym razie spośród wspomnianych stu czaszek znalezionych w dolmenie, jedna z nich należała do kobiety. I tutaj ciekawostka.
która za swojego życia przeszła obustronną operację uszu. Kobieta ta zmarła w wieku sześćdziesiąt pięć lat plus, ponad pięć tysięcy lat temu. I cóż jej dolegało w czasie, kiedy zrobiono jej ową operację? Oczywiście dodam, że to była operacja udana. Wszystko się zagoiło i pięknie zarosło. Otóż kobieta ta, wygląda na to, cierpiała najpierw w jednym uchu, a za jakiś czas w drugim na zapalenie ucha środkowego, które powodowało zmiany w kościach i po prostu musiało również powodować straszny ból. Dodatkowo na kościach uszu, najpierw na jednym, potem na drugim, pojawiły się jakieś narośle. Nieleczona ta choroba mogłaby skutkować utratą słuchu, a nawet zapaleniem opon mózgowo-rdzeniowych. Prehistoryczny chirurg wszystko pięknie oczyścił oraz usunął chorą, zniszczoną kość. Naukowcy badający czaszkę tej kobiety zauważają, że taka operacja była stosunkowo powszechną procedurą w leczeniu ostrych infekcji ucha w erze przedantybiotykowej. Oczywiście operację przeprowadzono narzędziami krzemiennymi podobnymi do tych na zdjęciu. Te narzędzia ze zdjęcia zostały znalezione wewnątrz dolmenu El Pendon. Te resztki pozostałości megalitu, na który patrzycie, są z czasów jego świetności i pełni działania, czyli te sześć tysięcy lat temu.
No dobrze. To co? To chyba opowieść o,
O przodkach w porównaniu z tym, co zazwyczaj szukamy prawie z przedwczoraj.
o przodkach. Znaczy, no prawie, prawie nasi dziadkowie, no.
Tak, tak. Kończyć już wypada.
Tak. No i ze środka dolmenu.
A więc tak. Do następnego razu.
Cześć.
Cześć!